Proszę bardzo, zobaczcie. Na maksymalnych, na maksymalnym, widzicie tutaj na maksa jest zaznaczona strzałeczka, maksymalne obroty tysiąc pięćset. Przestawiliśmy Magrava, żeby sprawdzić w innym gniazdku. Jest podłączony, tu jest magrav. No i patrzcie, co się dzieje. Przed chwilą było tysiąc trzysta sześćdziesiąt chyba coś na zdjęciach mam, także tak na szybko kręcę filmek, żebyście zobaczyli. Jest podłączony sam tylko yy, piecyk, który ma tysiąc pięćset watów. Zaraz zobaczymy, co tu się będzie działo do naszego Magrava z jednym kondensatorkiem. O, proszę bardzo. Tak to mniej więcej wygląda i zobaczymy, co tu się będzie działo za moment. Na razie tutaj tysiąc trzysta osiemdziesiąt osiem watów na maksymalnym poborze mocy przez, przez piecyk. Także tak to wygląda. Wiatrak chodzi na tysiąc pięćset watów z maksymalnym, zobaczcie, maksymalny poziom jest włączony, tysiąc pięćset watów. Jakby ktoś był niedowiarkiem, to tu macie zaznaczony krzyżyk, jest na maksa. A zobaczcie, dalej się już nie da, jest na maksa. tysiąc pięćset. Także powoli coś spada w innym gniazdku, w innym miejscu podpięty. Specjalnie po to, żebyśmy mogli zobaczyć, czy, czy gdzieś nam nie zafałszywuje pomiarów. Także zobaczcie, tu macie podłączenia wszystkie, to idzie do piecyka. A tutaj te nasze wszystkie prądowe rzeczy. O proszę, tu, tu są, tu są dwa kabelki, które idą jako przewody do Magrava.
Na chwilę zrobimy pauzę, bo warto było, może, może jeszcze więcej spadnie, to zobaczycie może za chwilę. Także widzicie, magrav sobie systematycznie powolutku spada. Jeżeli chodzi o ten, o zmniejszenie poboru watów, tu na liczniku widzicie, cały czas sobie gdzieś tam powolutku idzie w dół. Raz wyżej, raz niżej, ale ogólnie idzie w dół. Najniżej było chyba tysiąc trzysta sześćdziesiąt niedawno, zrobiliśmy bodajże zdjęcie. W Polsce, w Warszawie jest godzina, teraz zobaczcie. Tu macie godzinę, jest osiemnasta pięćdziesiąt osiem, dwa tysiące szesnasty rok, jedenasty miesiąc, trzydziesty dzień. I magrav sobie powolutku pracuje. Tak to wygląda. Całe podłączenie, wszystko maksymalne. Maksymalne obroty piecyka na maksa. tysiąc pięćset watów. Dobra, to by było na tyle. Jak coś jeszcze najwyżej porobię zdjęcie albo nagram.